Pandemia spowodowała, że cały świat kupuje więcej elektroniki. Zarówno więcej bywamy w domach, więc sprzedaje się więcej sprzętu A G D. Myślimy o remontach. Jest boom deweloperski niemal na całym świecie. Również jeżeli chodzi o elektronikę, to konieczność pracy zdalnej czy nauki zdalnej spowodowała, że znacznie popularniejszymi są zarówno komputery, jak i laptopy, akcesoria takie jak kamerki, nowe monitory. Na to jest boom i na to jest coraz większy popyt na całym świecie. Jeżeli chodzi o popyt na komputery, laptopy czy, czy właśnie kamerki internetowe, to ten popyt wzrósł o kilkadziesiąt procent zaraz po wejściu w lockdown. Zresztą powtórzyła się ta fala popytowa również jesienią od około października ubiegłego roku. Również zauważyliśmy w okolicach marca, kwietnia bieżącego roku, że także jest wzmożony popyt na ten rodzaj asortymentu. Zbliża się czwarta fala pandemii, przynajmniej takie informacje otrzymujemy z mediów. To prawdopodobnie wpłynie na dalszy wzrost zainteresowania tego typu sprzętem. Natomiast pamiętajmy, że wcześniejsze trzy fale spowodowały, że nastąpiło już pewne nasycenie rynku i jest mniejsza grupa osób, która jest zmuszona do wymiany tego sprzętu. Na to wszystko nakłada się niewątpliwie już podwyższone ceny, ale wizja też dalszego podwyższania cen. Z czego to wynika? Brakuje komponentów na rynku, również surowce takie jak chociażby stal drożeją na całym świecie. Do tego dochodzą zamknięcia najważniejszych portów, które bardzo windują ceny transportu. To wszystko wpływa na wzrost cen. Niewątpliwie będziemy musieli się zmierzyć również z nim w najbliższych miesiącach. Jeżeli chodzi o ceny w związku z tym, co się dzieje w Chinach, to tutaj wyróżniamy jakby dwie rzeczy. Jedna, która wynika z nadmiernego popytu i niewystarczającą podażą. Wtedy w naturalny sposób ceny rosną, wtedy podaż jest jakby stała, ale trochę maleje popyt. Natomiast drugim czynnikiem jest wzrost cen komponentów. Są takie, takie komponenty jak na przykład karty graficzne, które w tej chwili jakby ich produkcja specjalnie nie wzrosła. One są, leżą mocno w zainteresowaniu tak, tak zwanych kopaczy kryptowalut. I oni masowo wykupują karty graficzne i coraz mniej trafia do takich firm jak Komputronik, które używają je do produkcji nowoczesnych komputerów, a no, nasi klienci chcą używać ich na przykład do gier. E, Także na przykład laptopy pewnie już wzrosły cenowo jakieś dwadzieścia procent. Czy wzrosną dalej? Trudno powiedzieć. To wszystko jest kwestią podaży i popytu, ale wszystko wskazuje na to, że jednak ceny dalej będą się pięły w górę.